Listopad, moi drodzy, nowy miesiąc, więc czas na nowe premiery książkowe miesiąca. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny listopadowy już dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Listopad to taki miesiąc na skraju. Czekamy na zimę, a jesień ma się już tak trochę ku końcowi. Taka ciemna pora, kiedy zmierzch zapada zdecydowanie zbyt szybko, a na zewnątrz jest za zimno. Światło nie dociera we wszystkie zakamarki, no i jakoś tak w cieniach czają się potwory. Jak to pisała Joanna Bator w Ciemno prawie noc, w listopadzie możesz wpaść do kałuży i nigdy się nie odnaleźć. Uf, zrobiło nam się strasznie, zrobiło się nam mrocznie, dlatego na pocieszenie mam dla Was dziesięć świeżutkich premier listopada. Jak widzicie, tylko dziesięć, a to dlatego, że listopad no właśnie jest takim miesiącem przejściowym trochę i wydawnictwa dają nam odsapnąć. Mimo wszystko przed Wami dziesięć nowych tytułów, które ubarwią Wam te ciemne listopadowe dni. I już tradycyjnie zaczynamy od wielkobukowych patronatów. Z całego serca dziękuję wydawnictwom, które zaufały Wielkiemu Bukowi. To jest coś wspaniałego móc patronować właśnie takim tytułom. I na początek tytuł, o którym już Wam wspominałam w październiku, ale okazało się, że premiera jest jednak w listopadzie. I jest to Upiór opery Gastona Leroux, premiera dwudziestego listopada od wydawnictwa Vesper. Pewnie niewielu z Was wie, że tak uwielbiany musical Andrew Lloyda Webbera, wybitny musical, jest oparty o literacki pierwowzór. Historia genialnego kompozytora, który ukrywa się w podziemiach paryskiej opery i młodziutkiej śpiewaczki, w której ten się zakochał. No i ta powieść tym razem pojawi się w nowiutkim, świeżutkim, pięknym nowym wydaniu. Gałęziste Artura Urbanowicza, premiera trzynastego listopada, również od wydawnictwa Vesper. Kto śledzi Wielkiego Buka nie od dziś, ten dobrze pamięta, że ja już mówiłam o Gałęzistym trzy lata temu, ale teraz, kochani, do naszych rąk trafia nowe, ulepszone wznowienie tej powieści. To jest ulepszony debiutancki tytuł jednego z najciekawszych współczesnych pisarzy polskiej grozy. To opowieść o wszechwładnej potędze lasu, o sile natury i o tym, co też może się ukrywać za drzewami. Dla kogoś, kto tak jak ja cierpi na dendrofobię, ten tytuł Gałęzista jest idealnym rozwiązaniem. dwanaście żywotów Samuela Hueya, Hannah Tinti, premiera dwudziestego listopada od wydawnictwa Papierowy Księżyc. To jest mroczna i brutalna, nieco przerysowana, nieco baśniowa opowieść o rodzinnych tajemnicach, o zbrodni, no i o pewnej dziewczynie. Dziewczynie, która chce oczywiście poznać prawdę. To również jest opowieść o tym, do czego zdolny jest człowiek, który chce bronić swoich bliskich. I ostatnim patronatem w tym miesiącu będzie Nawiedzony Dom autorstwa Johna Boyne'a, premiera w listopadzie, jeszcze nie jest data dokładna znana, od wydawnictwa Stara Szkoła. I słuchajcie, mamy rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty siódmy, Anglię.
Odludzie, starą posiadłość, młodą guwernantkę, która do owej posiadłości trafia, by przekonać się, że w tym domu mieszka tylko dwoje dzieci. To już samo w sobie jest dość mocno niepokojące, a dopiero akcja się tutaj rozkręca, dlatego że nasza guwernantka będzie musiała walczyć o swoje życie. A teraz garść pozostałych premier już nie wielkobukowych patronatów, ale tytułów, na które również warto zwrócić uwagę. Obcy Alana Deana Fostera, premiera trzynastego listopada od wydawnictwa Vesper. W kosmosie nikt nie usłyszy waszego krzyku. No i to jest, słuchajcie, prawda. Tym bardziej prawda, kiedy jest się załogą transportowca Nostromo, który słyszy, no, niezidentyfikowany sygnał na obcej planecie. A potem to już jest tylko krew, flaki i skąpany w okrucieństwie strach. Absolutna klasyka. Milion małych kawałków Jamesa Freya od wydawnictwa Burda Media, premiera trzynastego listopada. To jest, słuchajcie, absolutny bestseller, który sprzedał się w milionach egzemplarzy i jednocześnie jest to opowieść o pewnym nałogu. To brutalna opowieść uzależnienia od narkotyków i historia również swoistej nadziei, która ukrywa się na samym dnie ciemności. Papuga i ratlerek Michała Głowińskiego, premiera trzynastego listopada od wydawnictwa Wielka Litera. Są to opowiadania, opowieści, krótkie formy, felietony również, o rzeczach małych i mniejszych, a jednak wciąż aktualnych, wciąż istotnych. To po prostu jest proza o życiu i o świecie otaczającym pisarza. Nad oceanem czasu George'a Mackaya Browna, premiera piętnastego listopada od wydawnictwa Wiatr od Morza. Jest to nadmorska, magiczna opowieść zawieszona między prawdą a wyobrażeniem, między snem a baśnią, słuchajcie, której akcja toczy się w szkockim archipelagu Orkad. To opowieść o chłopcu, chłopaku, młodym mężczyźnie, który wychowuje się no, na tym szkockim północnym morzu i ma bardzo bogatą wyobraźnię. Tak myślę, że zapowiada się prawdziwie przepyszna literacka uczta. A na koniec dwie premiery światowe. I tutaj książka, o której również Wam wspominałam w sierpniu, ale premiera została przeniesiona właśnie teraz na listopad, czyli The Innocents Michaela Crameya, premiera dwunastego listopada. I to jest autor, który absolutnie zachwycił mnie dostatkiem, zachwycił mnie pobojowiskiem, no i czuję, że teraz niewinnymi również mnie zachwyci. I tutaj, słuchajcie, wracamy znów na Nową Fundlandię, na jej opuszczone krańce, gdzie w jaskini wychowują się osieroceni, całkowicie pozostawieni samym sobie brat i siostra. Całość brzmi naprawdę niesamowicie i tak właśnie północno, tak zimno, lodowato, wietrznie i nadmorsko właśnie. I na koniec The Starless Sea, Erin Morgenstern, premiera piątego listopada. Autorka zachwycającego Cyrku Nocy, nie wiem czy pamiętacie, powraca znów z opowieścią o wielkiej miłości, a wszystko to w półświatku bohemy i artystów. Ale słuchajcie, wiecie co jest tutaj najlepsze? Że całość zaczyna się od pewnej tajemniczej książki. Książka o książkach No, słuchajcie, temu nie można się oprzeć. I tak to właśnie, kochani, wygląda dziesięć listopadowych premier. Dajcie mi koniecznie znać, czy coś Wam wpadło w oko, coś Wam się może spodobało, może o jakiejś książce chcielibyście usłyszeć tutaj na Wielkim Buku. Dawajcie koniecznie znać. Po więcej zaglądajcie na bloga Wielkiego Buka, dlatego że tam również znajdziecie wszystkie te tytuły razem z ich opisami, więc zaglądajcie, zapraszam Was. No a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, jakimś cudem ominęły Was książki na jesień według Wielkiego Buka, to zaglądajcie, idealne dziesięć tytułów na listopadowe zaczytanie. A jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was serdecznie, rozgoście się, rozejrzyjcie. Mam tylko nadzieję, że Wam się spodoba, a wtedy zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!